Serdecznie Cię witam na kanale Tarot z Ciszy i chciałam Ci dzisiaj opowiedzieć o Majce. Majka jest młodą kobietą, koło trzydziestki, mieszka w Toruniu, w przytulnym dwupokojowym mieszkaniu, które odziedziczyła po babci. Mieszkanie jest urządzone prosto, wszystko ma swoje miejsce, nic nie jest przypadkowe. Majka generalnie jest bardzo uporządkowaną kobietą, która lubi swoje życie i swoją stabilizację. Od siedmiu lat pracuje w dziale administracyjnym średniej firmy budowlanej. Ta sama praca, te same procedury, ona naprawdę lubi tą pracę. Jest w niej dobra i jest y, taką osobą, na którą, na której wszyscy polegają. Ma y, stałą umowę, fajnego szefa, jest fantastycznie. Po pracy wraca do mieszkania, w którym wszystko działa, wszystko ma swoje miejsce i do tej pory jej to wystarczało. Trzy miesiące temu umarła jej mama. Nie nagle, po długiej chorobie, przy której Maj- Majka była bardzo rozsądna, zorganizowana, pilnowała terminów, rozmawiała z lekarzami, to ona wszystko trzymała w ryzach. Po, po pogrzebie wróciła do pracy i wszyscy podziwiali, jak Majka to dźwiga, tylko że ona od tamtego momentu coś w sobie zamknęła. Nie płacze, nie ma dramatów, nie ma wybuchów. Jest cisza, która nie przynosi jej ulgi. Rozmowy z bliskimi kończą się radami, terapie. Na razie Majka mówi, że na razie ją przerasta i nie wie jeszcze, jak opowiedzieć to, co czuje. Um, <clears throat> Tarot jest dla niej bezpiecznym językiem. Nie narzuca tempa, nie każe działać, nie wymaga decyzji od razu. Pozwala spojrzeć na siebie z boku, z dystansu, bez konieczności tłumaczenia się. Przyszła z takim pytaniem, że chce zobaczyć, co się z nią dzieje. Bo od miesiąca nosi w sobie myśl, która, że tak powiem, wraca do niej Bardzo często myśli o tym, żeby zostawić pracę. Nie po to, żeby znaleźć lepszą, nie po to, żeby wyjechać, nie po to, żeby cokolwiek udowadniać. Tylko po to, żeby przestać żyć na autopilocie. I generalnie przeraża ją to, że nie ma planu, nie ma nowej wizji, nie ma konkretnego zamiast. Ma w sobie tylko zmęczenie i nie wie, co z nim dalej zrobić. Um, dlatego dzisiaj przyglądamy się tej historii przez karty. Nie po to, żeby podjąć decyzję, nie po to, żeby sprawdzić, co będzie dalej, tylko po to, żeby zobaczyć, jakie energie są wokół niej i co można z nimi zrobić. To jest rozkład, który mówi o momentach przejścia, kiedy jeszcze decyzja nie jest podjęta, ale dojrzewa. I to jest dziesięć kart i dziesięć punktów, które układają się w konkretny proces, tak? Um, Okej. Mhm. Wisielec. No dobrze. Okej. Zacznijmy od y, Królowej Buław. Królowa Buław mówi o tym w, w punkcie, y, w którym teraz jest Majka. Y, I ta karta pokazuje, że na zewnątrz jest ogarnięta, ma energię, kompetencje, pewność siebie. Ludzie mogą nawet mówić na przykład, Boże, jak ona sobie świetnie radzi, i to jest prawda, bo ona sobie radzi. Ale Królowa Buław w tym miejscu mówi jeszcze coś yy, ważnego, dlatego że yy, ona mówi o tym, że energia Majki idzie w coś, co nie daje z powrotem ognia. Ona nie jest wypalona, ona jest gotowa po prostu na coś więcej, tylko że jeszcze nie ruszyła. To, co w niej dobiega końca, <clears throat> I to jest siódemka buław. Siódemka buław to jest karta, która mówi o obronie pozycji. I to, co w niej dobiega końca, to jest właśnie koniec trzymania swojej pozycji. Ona już, Majka nie ma w sobie potrzeby, żeby udowadniać, bronić, utrzymywać. Ona jest w ogóle bardzo zmęczona tym staniem na warcie, pilnowaniem, byciem silną. To jest etap, który był potrzebny, tylko że w tej chwili on już nic nie daje, a na szczęście się kończy, a ona nadal jest w tym trybie. To, co cię, co ją jeszcze trzyma w miejscu, um, i to jest słońce. I e, słońce w tym miejscu mówi um, o tym, e, że to nie jest ani lęk, ani trauma. E, I właściwie mm, ta karta mówi o tym, że właściwie jest dobrze, że ma argumenty, żeby nie ruszać z miejsca i wszystko jest słonecznie. Więc słońce, które świeci, które daje jej poczucie bezpieczeństwa, wstrzymuje, powstrzymuje ją od tego, żeby iść dalej, bo jest dobrze, bo jest stabilnie, bo brak dramatu, bo jest cieplutko. To, co domaga się uznania, to jest rycerz Pentakli. I ta karta mówi o tym, że jest bardzo głęboka potrzeba życia i czerpania sensu w codzienności. Nie tylko na papierze, ale w takim codziennym życiu. Ona nie chce fajerwerków, ona po prostu chce wstawać rano i czuć, że to, co robię, jest jej, że może to unieść. Ta karta mówi, że ona nie chce uciekać, ona potrzebuje swojej drogi, tak jak król Pentakli, rycerz Pentakli, krok po kroku. I jej główny lęk to jest cesarz. Hm. I cesarz e, mówi o tym, że ona się boi utraty kontroli. E, Ona się boi, że jeśli puści obecny porządek, nie będzie wiedziała, kim jest, na czym stoi, nie będzie wiedziała, jak e, poukładać swoje życie.
Cesarz pokazuje lęk przed chaosem, przed słabością, przed byciem nieogarniętą, ale też potrzebuje, ale też mówi w tym miejscu o tym, że potrzeba kontroli była ochroną. I co będzie, jeśli pozostanie w obecnym miejscu? I to jest piątka kielichów. A piątka kielichów w tym miejscu nie mówi ani o katastrofie, ani o dramacie. Ona mówi o takim cichym smutku i tym, że ta strata w niej zostanie. Zostanie w niej to, czego nie potrafi nazwać, na długie lata. Z czasem może na przykład zacząć żałować, że nic nie zrobiła. Będzie żałować tego, czego nigdy nie sprawdziła. A jeśli pozwoli sobie na zmianę, to tu jest wisielec, bardzo piękny, e, wiszący wisielec. E, jeśli pozwoli sobie na zmianę, to e, ta zmiana nie przyjdzie jako sukces, tylko ona przyjdzie jako zatrzymanie. To będzie moment zawieszenia, niepewności, patrzenia na świat inaczej. Ale wisienie, wisielec jednocześnie mówi o tym, że to zawieszenie jest uzdrawiające, a nie niszczące. To nie jest, to, to jest generalnie zmiana w perspektywy. To nie jest skok w przepaść, bo ten wisielec cały czas tu się trzyma. A teraz cena zmiany i tu jest królowa pentakli, przepiękna królowa pentakli, złocista. Um, I ta cena to jest dojrzałość. Wzięcie odpowiedzialności za siebie nie z pozycji muszę, tylko bardziej z pozycji wybieram. Może trzeba będzie zrezygnować na przykład z części komfortu, może z czyichś oczekiwań, a może po prostu z takiego obrazu, który wszyscy znają. Tylko to jest cena, za którą ona jest w stanie zapłacić, bo nie odbiera jej tej stabilności, tylko tak jakby ją refunduje. I tu jest taka dosyć trudna karta, dlatego, <clears throat> że to jest wieża i to jest zasób, którego nie docenia. I to jest wieża właśnie. I ta karta w tym miejscu mówi o tym, że ma w sobie zdolność przetrwania zmiany.
Mów, ta karta mówi o tym, że ona już przechodziła momenty, kiedy wszystko się waliło, a ona odbudowała swoje życie cegiełka po cegiełce. To nie zmiana jest problemem sama w sobie. Problemem jest to, że Majka nie docenia własnej odporności, własnej twardości i własnego, własnych umiejętności. I najuczciwszy krok teraz, co ona teraz może zrobić, to jest umiarkowanie. No i umiarkowanie nie mówi o tym, żeby skakać na główkę. Umiarkowanie nie mówi o tym, żeby zostać. Umiarkowanie to jest karta, która mówi właśnie, żeby, żeby nie deklarować, że od jutra coś zmieni, żeby nie zmieniać całego życia, nie wywracać go, tylko umiarkowanie mówi o tym, żeby złapać równowagę. Um, na przykład odbyć rozmowę, którą odkłada, przy-, zrobić przerwę, na którą nie daje sobie zgody, albo uznać tego, co czuje, bez oceniania. Um, umiarkowanie mówi o tym, żeby się nie śpieszyć, ale jednocześnie nie ignorować siebie. To musi być wyważone, bo tylko takie y, działanie daje jej satysfakcję. Podsumowanie e, dla Majki jest takie, e, że tak naprawdę ten rozkład nie mówi o tym, żeby odejść. Ten rozkład też nie mówi o tym, żeby zostać. On mówi, że zatrzymanie, które ona czuje, jest sygnałem, a nie słabością. I jeśli uświadomi sobie tylko pewne rzeczy, które, które tutaj było widać w kartach, to może y, rozwinąć skrzydła. Bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę i poświęcony czas. Miłego dnia.